Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia żywot świętej Agaty, Panny i Męczenniczki. Jej święto obchodzimy dzisiaj, piątego lutego. Czyta Iwonna Teresa. Święta Agata żyła około roku pańskiego dwieście pięćdziesiątego. Dwa miasta, Palermo i Katania, ubiegają się o sławę wydania na świat tej świętej męczenniczki. To jedno tylko jest pewne, że umarła śmiercią męczeńską około roku dwieście pięćdziesiątego pierwszego w mieście Katanii, położonym na wyspie Sycylii. Agata była córką szlachetnej i wielce zamożnej rodziny chrześcijańskiej na Sycylii. Odznaczała się nadzwyczajnym wdziękiem i pięknością ciała, jak też żywością ducha i szlachetnością serca, wskutek czego rodzice dali jej imię greckie Agata, co znaczy po polsku dobra. Sami pobożni także i córkę kształcili słowem i przykładem w cnotach chrześcijańskich. A Agata, wyrósłszy w tak wybornej szkole, była podobna raczej do anioła, aniżeli do człowieka. Z tej przyczyny miała wielu wielbicieli, którzy pragnęli ją pojąć za żonę, ale wszystkich z niczym odprawiała, gdyż oblubieńcem jej od dawna był Jezus Chrystus, któremu ciało i duszę poświęciła. Niestety, między odepchniętymi wielbicielami znajdował się także sam starosta sycylijski Kwincjan. Nie mogąc znieść upokorzenia, myślał, jakby się zemścić na pięknej chrześcijance, aż wreszcie prześladowanie chrześcijan nakazane przez cesarza Decjusza nadarzyło mu pożądaną sposobność. Kazał Agatę pojmać i stawić przed sobą. Nie było tajnej dziewicy, jak wielkie walki i męka, a w końcu jak bolesna śmierć ją oczekuje. Przeto bez ustanku gorąco się modliła.
Panie Jezu Chryste, Ty przenikasz serce moje, Ty znasz moje życzenia. Do Ciebie chcę należeć ze wszystkim, czym jestem i co posiadam. Bądź moim pasterzem, niech ja będę Twoją owieczką. Strzeż mnie w świętej walce o Twoją chwałę i wzmocnij słabość moją. Kwincjan przyjął ją uprzejmie i powtórzył swe pochlebstwa i obietnice, po czym zaczął na nią miotać najstraszniejsze groźby, gdyby mu nie miała oddać serca i ręki. Agata bez chwili namysłu odpowiedziała mu stanowczo, że nigdy w życiu tego nie uczyni. Pomimo tej odprawy starosta pohamował jeszcze swój gniew i oddał ją niewieście złych obyczajów, niejakiej Afrodyzji, aby wraz ze swymi pięciu córkami zmieniła jej umysł i uczyniła mu ją powolną. Ile niewinna Agata między tymi zbrodniarkami przez trzydzieści dni musiała znieść, jaką musiała stoczyć walkę, trudno wypowiedzieć. Jednakże łaska boska była z nią, wskutek czego i teraz wyszła zwycięsko, gdyż Afrodyzja, pobiegłszy do Kwincjana, oznajmiła mu, że stałości Agaty nic przełamać nie zdoła. Zawiedziony w swych nadziejach, zasiadł Kwincjan na sąd. Kazał przyprowadzić Agatę i rozpoczął przesłuchanie pytaniem o jej imię i ród. Jestem chrześcijanką, szlachcianką, odrzekła święta, i pochodzę ze znakomitego rodu, jak o tym świadczy cały szereg moich przodków. Dlaczego, zapytał znowu sędzia, poniżasz się do tego stopnia, że zostałaś chrześcijanką? Gdyż prawdziwego szlachectwa, odrzekła Agata, nabywa się przez wyznanie Jezusa Chrystusa, którego mianuję się sługą. A więc my, rzecze znowu Kwincjan, gardząc Twoim ukrzyżowanym, tracimy nasze szlachectwo? Tak jest, odpowiedziała święta. Tracisz prawdziwą szlachetność, skoro stajesz się niewolnikiem szatana. I to do tego stopnia, że aby mu cześć oddać, kłaniasz się bryłom kamieni. Nie bluźnij naszym bogom, krzyknął groźnie Kwincjan. Złóż im zaraz ofiarę, w przeciwnym razie tortury nauczą cię rozumu.
Dziwię się, jak rozsądny człowiek może wymagać takich rzeczy, odrzekła Agata. Sam wstydzisz się swych bogów, a mimo to mnie każesz się im kłaniać? Wtedy polecił Kwincjan biczować Agatę, palić rozpalonym żelazem i rozdzierać ostrymi nożami, a gdy okazała się stałą, kazał jej odciąć piersi. Po takiej męce wrzucono ją zbroczoną krwią do więzienia, przykazując zarazem, aby nikt się nie ważył podać jej jadła lub napoju. W nocy jednakże więzienie napełniło się dziwną jasnością, a lekarz niebieski uleczył jej rany. Kiedy bowiem, cierpiąc straszliwe męki, wychwalała Boga, przyszedł do niej święty Piotr w postaci starca, mając z sobą anioła trzymającego pochodnię. Córko, rzekł, oto okrutnie cię umęczono. Patrząc na to i litując się nad tobą, przyszedłem cię uleczyć. Agata była przekonana, że to lekarz ziemski, więc rzekła: Ciało moje już żadnych lekarstw nie potrzebuje. Dziękuję ci, dobry ojcze, żeś tu dla mnie przyszedł, ale mnie już żaden człowiek leczyć nie będzie. Na to odrzekł mniemany lekarz: Czemuż nie chcesz się dać leczyć, córko moja? Bo mam lekarza Pana Jezusa, który jeśli zechce, jednym słowem zdoła mnie uleczyć. Wtedy święty Piotr, widząc taką wiarę, wyznał jej, kim jest i jakby uśmiechając się rzekł: Ten ci jest, który mnie posłał, bom ja apostoł i poseł jego. A teraz obacz, jako cię już uleczył. Po tych słowach zniknął. Kiedy Agata oprzytomniała ze zdumienia i spojrzała na siebie, zobaczyła, że nie ma na niej żadnej rany, a ciało jej stało się piękniejszym, aniżeli było przed mękami. Napełniona wielką radością uklękła i zaczęła się modlić. Dziękuję Ci, Panie Jezu Chryste, żeś wejrzał na mnie i przysłał do mnie Twego apostoła Piotra Świętego, który mnie posilił i ciało moje odnowił.
Nagle światłość niebieska napełniła więzienie, a stróże przerażeni uciekli, zostawiając drzwi otwarte. Agata byłaby mogła wyjść na wolność, lecz nie chciała ustąpić z pola walki, dopóki nie będzie miała w ręku palmy zwycięstwa. Sami stróże, uciekając, wołali na nią, aby wyszła. Namawiali ją także i inni więźniowie. Agata jednak odpowiedziała: Nie daj Boże, abym miała stracić bliską koronę, a zarazem straż narazić na karę, której by niezawodnie nie uszła. Kwincjan, dowiedziawszy się o tym, przywołał ją znowu i powtórnie zażądał, aby złożyła ofiarę bogom. Jak nierozsądnym jest twój rozkaz, rzecze Agata, abym zaparła się tego, który mi rany przez ciebie zadane uleczył. Wtedy kazał ją rzucić na stos żarzących się węgli, aby ją żywcem spalić. Podczas tej męczarni zatrzęsła się ziemia, wskutek czego lud począł się stanowczo domagać, aby dziewicy dłużej nie dręczono. Kwincjan wystraszony uciekł, a zgromadzeni widzowie zdjęli męczenniczkę z ognia, lecz ta zdołała tylko wznieść ręce ku niebu i wyrzec: Jezu, dziękuję Ci za tę łaskę, teraz przyjmij mnie do siebie. I wyzionęła ducha. Dnia piątego lutego roku pańskiego dwieście pięćdziesiątego pierwszego. Kiedy zwłoki miano spuścić do grobu, zjawił się jakiś młodzieniec ze stu ślicznie przybranymi pacholętami i włożył w trumnę Agaty tabliczkę z łacińskim napisem, który brzmi w tłumaczeniu polskim: Myśl święta, cześć Bogu dobrowolna i ojczyzny wybawienie. Potem już nigdy ani owego młodzieńca, ani pacholąt nie widziano. Domyślają się przeto, że byli to aniołowie. Kwincjan, nie zdoławszy Agaty odwieść od Chrystusa, chciał przynajmniej wzbogacić się jej majątkiem. Wybrał się przeto w podróż do jej miasta rodzinnego, lecz nie dojechał doń, albowiem Bóg już w drodze go ukarał. Chciał się starosta przeprawić przez rzekę. Wjechał więc konno na prom, gdzie go koń zrzucił, stratował nogami, a wreszcie uchwyciwszy zębami, wrzucił do wody. Taki więc koniec znalazł okrutnik.
Katania wzywa pomocy tej świętej męczenniczki w czasie wybuchu wulkanu Etny, wskutek czego czczą ją jako patronkę od ognia. Nauka moralna. Chrystusowi służyć jest największą wolnością i najwyższym szlachectwem. Prawdziwości tych słów świętej Agaty nie będą rozumieli ludzie, którym służba Chrystusowa ciężko przychodzi. Sądzą oni, że goniąc za światowymi uciechami są prawdziwie wolni i prawdziwie znajdą szczęście. Ale jakże się mylą. Znajdą tylko niewolę, gorycz, niepokój i wyrzuty sumienia. Mieć prawdziwą wolność znaczy służyć Chrystusowi. Gdzie Duch Pański przebywa, mówi Pismo Święte, tam panuje wolność. Służba taka uwalnia nas od niewoli grzechu i szatana, wynosząc nas zarazem ponad nasze namiętności, pokusy i czyniąc szlachetnymi. Wkładając na siebie słodkie jarzmo Chrystusa i biorąc lekkie brzemię Jego na nasze barki, dostępujemy słodkiej wolności dzieci Bożych, której przyjemności są pokój, radość, rozkosz i wesele. Chrystus panuje w nas, a my panujemy z Chrystusem. Z Nim i przez Niego zwyciężamy świat i szatana wraz ze złymi pożądliwościami, pokusami, a w nagrodę zaś uczestniczymy w wieczności, w Jego szczęśliwym panowaniu w Królestwie Niebieskim. Święty Paweł w liście do Rzymian mówi: stawszy się niewolnikami Boga, macie swój owoc ku poświęceniu, a za koniec żywot wieczny. Rozdział szósty, werset dwudziesty drugi. Święta Agata w dniu swojej śmierci oddała się cała Chrystusowi. W jej święto, piątego lutego, zrodziła się tradycja święcenia chleba, wody, a także soli, które spożywane w czasie burzy miały chronić przed pożarem. W rok po, śmierci, po śmierci Agaty wybuchł wulkan Etna i lawa zagrażała Katanii. Wówczas ludność udała się z procesją do grobu świętej Agaty, kierując w stronę lawy welon, który podczas poddania Agaty próbie ognia jako jedyny nie uległ spaleniu.
Lawa zmieniła swój kierunek i Katania została ocalona. Agata była czczona jako święta, chroniąca od ognia, a jej welon słynął z cudownych uzdrowień. Pochowane na Sycylii zwłoki Agaty w obawie przed Saracenami przeniesiono do Konstantynopola. Na Sycylię sprowadził je z powrotem święty biskup Maurycy. Podczas związanej z tym uroczystej procesji nastąpiły cudowne uzdrowienia. Modlono się więc do Agaty, by ustrzegła przed trzęsieniami ziemi, pożarami, pożarami, piorunami. Święta Agata, patronka Katanii, jest także patronką ludwisarzy, pielęgniarek oraz kobiet z chorobami piersi. Módlmy się. Boski Zbawicielu, daj za przyczyną świętej Agaty, abyśmy nie służyli światu i grzechowi, lecz jedynie Tobie, iżbyśmy osiągnęli prawdziwą wolność dzieci Boga i z Tobą mogli kiedyś panować w Królestwie Ojca Twojego. Amen. Święta Agato, módl się z nami i za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.